Europa. Wielki ruch na drogach do wolności narodów i wielki niepokój o bezpieczeństwo państw i społeczeństw. Doświadczeni historią nie bez obaw przyglądamy się wydarzeniom za Odrą. Czy zagrożenia są realne? Premier Tadeusz Mazowiecki na konferencji prasowej.
Zaprosiłem Państwa na tą konferencję nie dlatego, że, co chciałbym wobec zwłaszcza polskiej opinii jasno stwierdzić, nie dlatego, że widzimy w tej chwili jakieś zagrożenia dla naszej granicy zachodniej. O kształcie tej granicy nie zamierzamy z nikim pertraktować. Ona jest ustaloną częścią porządku europejskiego. Zaprosiłem Państwa dlatego, że uważamy, i to jest punktem wyjścia naszego stanowiska, że w nową fazę historii, jaką stwarza proces zjednoczenia Niemiec, a zwłaszcza w nową fazę historii stosunków polsko-niemieckich, nie wolno wejść z jakimikolwiek dwuznacznościami w sprawie granicy Zjednoczonych Niemiec. Wiele razy mówiliśmy również naszym rozmówcom z Niemiec Zachodnich, mówiłem to osobiście kanclerzowi Kohlowi w czasie jego pobytu w Polsce, że trzeba brać pod uwagę, iż inaczej brzmi dla polskiego ucha, jeżeli polityk niemiecki, zwłaszcza reprezentujący państwo takie jak Republika Federalna Niemiec, mówi: ja mogę się wypowiadać za Republikę Federalną Niemiec, ale stwierdzam, że również w wypadku zjednoczenia Niemiec będę stał na stanowisku nienaruszalności granicy zachodniej Polski. A inaczej brzmi, jeżeli słyszymy tylko, że można się wypowiedzieć za Republikę Federalną Niemiec, a reszta jest otwarta i niewiadoma. Z tego to powodu wysunęliśmy Potrzebę obecności Polski w negocjacjach, które będą miały miejsce i które znane są pod nazwą formuły 2+4. Polska nie aspiruje do takiego samego statusu, jak którekolwiek z dwóch państw niemieckich, czy jak którekolwiek z wielkich mocarstw. Natomiast uważam, że w tych sprawach, które dotyczą bezpieczeństwa sąsiadów Niemiec, które dotyczą w szczególności nas, a spośród sąsiadów Niemiec my właśnie mamy 1000-kilometrową granicę z Niemcami, a więc te sprawy nas bezpośrednio dotyczą, że w tych sprawach musimy być obecni. Uważamy, że we wczesnej fazie konferencji powinna się odbyć ta część, która będzie poświęcona bezpieczeństwu sąsiadów Niemiec i że w tej części Polska ma prawo i obowiązek być obecna.
Sektor prywatny, arystokracja samochodowa, giełda na Bemowie w Warszawie. Cóż za paleta kolorów, firm i roczników, jakiż wybór. Niegdyś dumni właściciele skromnie pospuszczali głowy, zabiegają o klienta. Przekonują, nic tylko brać za te durne kilkanaście milionów. Ale chętnych ze świecą szukać, są tylko spacerowicze. Zdarli zelówki i poszli do innego salonu. Rozkoszują się inną bazarową ofertą. Buty na książkach, książki na czekoladkach, czekoladki na zapalniczkach, a wszystko to razem na dębowym parkiecie. I tu też sprzedawcy szukają klientów. W sektorze państwowym jeszcze gorzej. Auta stoją po horyzont, a po nabywcach ani śladu. Bez asygnat i talonów pouciekali, gdzie pieprz rośnie na sam widok cen. A gdyby tak przyszli, potrząsnęliby tylko sakiewką i po dosłownie 10 minutach wyjechali własnym samochodem. Cóż, kiedy nie chcą, może po prostu strajkują? 12 lat temu w przeliczeniu na 1000 mieszkańców oddawano do użytku 8 mieszkań. Teraz o połowę mniej, co jest smętnym rekordem w powojennej historii. Zwalamy winę na wielką płytę, wielkie kombinaty i niewielką wydajność pracy. Ale przecież dokładnie na to samo narzekaliśmy w latach 70., a mury rosły dwukrotnie szybciej. Co się dzieje?
Zbudowanie jednego metra kwadratowego mieszkania kosztuje średnio 2 miliony. Czynsze pędzą więc w górę jak szwedzka winda. Stoi już w kraju kilkanaście bloków, do których lokatorzy się nie wprowadzają, bo ich na to nie stać. Inwestorzy też nie mają pieniędzy. Żebrzą w bankach o kredyty, ale na samą myśl o procentach robi im się słabo. Gordyjski węzeł to dziecinny supełek w porównaniu z pętlą naszego budownictwa. Jak tak dalej pójdzie, najliczniejszą polską organizacją będzie Związek Bezdomnych. Jeszcze jedna wywrotka, jeszcze jeden kontener i wyrośnie kolejna góra cuchnących odpadków ubocznego produktu cywilizacji. Takich gigantycznych wysypisk jak to na obrzeżach Puszczy Kampinoskiej ma Warszawa kilka i każde z nich zatyka się własnymi śmieciami. Pną się w niebo mazowszańskie Tatry. Stolica wytwarza rocznie 3,5 tysiąca metrów sześciennych śmieci. W tej produkcji przestojów nie ma. O utylizacji mówi się od lat, ale za słowami nigdy nie stały inwestycje pieniężne. No i teraz trudno znaleźć drugie tej wielkości miasto w Europie, które nie likwiduje własnych odpadków. Fachowcy ostrzegają, za 2 lata śmieci nie będzie gdzie wyrzucać. Ekologiczna bomba z opóźnionym zapłonem już odmierza czas.
Ach, co to byłoby za szczęście doczekać się prawnuka. No, bo to koniecznie musi być chłopiec.
No mój nówciu, co Pan Bóg da.
Nie, nie, nie. Chłopiec koniecznie. Ja z góry to zapowiem Bistuskiemu, że chcę koniecznie chłopca. Wykierujemy go, panie, na jakiego wielkiego inżyniera.
No to już przecie lepiej na doktora.
Doktorów teraz jak śmieci.
A zawsze co doktor, to doktor.
A wielki mi honor. Całe życie pulsa masać i języki oglądać. Gdy tymczasem inżynier.
Od ponad 100 lat grube ryby regularnie przypominają o swoim istnieniu. Tym razem tę rewię starych kawalerów Bałuckiego wystawił w doborowej obsadzie Jan Bratkowski na scenie kameralnej Teatru Polskiego.
To nie ty decydować będziesz, tylko Wandzia.
Ja już z panną gotów. Zakochała się we mnie dziewczyna po uszy.
Dziewczyna? Jaka dziewczyna?
Panna Helena Burczyńska.
Tak na poczekaniu?
Ja, panie, sam głupieję, skąd się to wzięło.
Sama mi się prawie oświadczyła. No jak mnie żywego widzisz.
Więc pan serio myśli żenić się?
No a cóż mam robić? Wobec takiej miłości ze strony panny nie mogę przecież pozostać jak glas.
No dobrze, a co będzie z pańską chorobą?
Panie, przy takiej żonie to człowiek i o chorobie zapomni.
A może by tak kadryla?
A to się staruszkowie rozbrykali. Retour! Retour, retour! Balancez!